Witajcie, drodzy słuchacze. Mam na imię Krystian i jestem prowadzącym podcast o nazwie To tylko opowieść. W kolejnym odcinku naszego podcastu poznamy opowieść, która przemieszcza się między rzeczywistością, surrealistycznym koszmarem, a momentami daje odczuć napięcia w śledztwie. Wątki zbrodni na dzieciach splatają się z psychodelicznymi wizjami, rzucając słuchacza w wir niepewności i zagadki. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Był późny wieczór. Ciszę mącił jedynie cichy terkot lamp jarzeniowych i nierówne oddechy, w których pobrzmiewało zdenerwowanie. Siedząc przy wielkim blacie stołu pośród jaskrawo-żółtego światła 20 mężczyzn przypominało postacie wyjęte z renesansowego obrazu. To już dziewiąte, powiedział James Lee. Aż dziewiąte. Znaleziono go nad brzegiem Hood River, nieopodal ruin fabryki Chevroleta. Ciało zaplątało się o gałęzie złamanego drzewa, które osunęło się do wody. Podał plik fotografii siedzącemu po jego lewej stronie szefowi policji. Ten rzucił ledwie okiem na pierwszą z nich, na której uwieczniono martwą twarz dziecka, po czym podał dalej. Chłopiec na zdjęciach miał twarz pokrytą mnóstwem małych ranek i rozbitą wargę. Okolice oczu były spuchnięte i niemal całkiem czarne. Jego głowa była zniekształcona. Na czole i potylicy powstały pękate guzy. Pozostałe fotografie, zrobione najwyraźniej w kostnicy, ukazywały całą sylwetkę dziecka. Po dziwacznie wykrzywionej pozie można było poznać, że miał złamany kręgosłup. Chłopiec nazywał się Pat Bana. Ciągnął dalej. Został utopiony, koroner znalazł w jego płucach wodę. Kiedy zginął? Wtrącił porucznik Mitchell. Między 23 a 26 marca. W piątek matka zaprowadziła go do przedszkola, ale w poniedziałek już nie. Nie zgłosiła wam zaginięcia? Nie. Czemu? Nie wiadomo. Kiedy przyszli do niej, żeby ją zabrać na rozpoznanie, przestała się odzywać. Wywieźli ją do Portland. Do wariatkowa? Mhm. Podobno jest w szoku. Tak czy inaczej, nie da się z nią porozmawiać. Po słowach porucznika zapadła krótkotrwała, ale dostatecznie niezręczna cisza. Sześcioletni Pat Bana był dziewiątym zamordowanym dzieckiem. Dziewiątym, którego zaginięcie zgłoszono i którego ciało zostało odnalezione. Wcześniej był Sam Gross, 15-letni Żyd. Fragmenty jego rozszarpanego ciała, nieraz o wielkości mniejszej od palca, znajdowano przez ostatni tydzień na całej długości nabrzeża Hood River od fabryki Chevroleta aż do zapory, gdzie Hood River wpada do Verdigris. Po nim będą jeszcze Ronnie Alport, Oliver Pinkerton i Ewa Turpin.
Zarówno agent specjalny James Lee, szef policji Lazenby oraz prokurator Shaw zdawali sobie sprawę z przerażającej możliwości większej ilości ofiar. Byli pewni, że pod mulistym dnem Hood River spoczywają szczątki Bóg jeden wie ilu dzieci. Co dzień, idąc do swojego biura, Lazenby musiał przejść obok wielkiej tablicy korkowej z przybitymi na szpilkach o różnokolorowych główkach literami układającymi się w wielki napis Zaginieni. Patrzył na te twarze, zastanawiając się, ile z nich przyjdzie mu jeszcze zobaczyć, napuchniętych wodą jak gąbka i podobnych do spleśniałej szmaty. Lazenby jak i Lee czuli moralny obowiązek. Pozwolili zabić te dzieci. Byli zbyt głupi, by znaleźć zabójcę, a jeśli już im się to uda, będą musieli więc sprowadzić z Seattle maszyny do przeszukiwania dna rzeki. Kiedy w końcu znajdą te obrzydliwe, bezkształtne masy i umieszczą w trumnach, życie tylu dziesiątek ludzi zmieni się na zawsze. Ktoś, chyba Walter Scott, napisał, że nawet najgorsza prawda jest lepsza od niewiedzy. Czyż jednak dla rodziców nie byłoby lepiej myśleć, że dzieci żyją gdzieś daleko, może nawet na wschodnim wybrzeżu, gdzie w ostatnich latach uciekało ich tyle tysięcy, niż pod brudną wodą, która rozrywa fragmenty ciał i zanosi je aż do Pacyfiku. Jest jeszcze coś, prawda, Jimmy? Zaczął prokurator. Tak, jest jeszcze to. Znaleziono wczoraj o 4 po południu na Elm Street. Podobno jeszcze o 1 tego nie było. Lee wyciągnął z teczki tym razem nie fotografię, lecz dwie odbitki. Jedną normalną, a drugą wykonaną w dużym powiększeniu, wysoko pod dachem, na czarnej od sadzy ceglanej ścianie starej kamienicy wielkimi białymi literami na bezgrano słowa: To pan zarżnął te dzieci, panie Lee. Podawali sobie kartkę z rąk do rąk, a każdy, kto ją zobaczył, ze zdziwieniem spoglądał na drugiego. W sali przez chwilę szmery zmieniły się w gwar. Ten napis jest na wysokości jakichś 40 stóp. Jak facet mógł go wykonać niezauważony w biały dzień? Oburzył się siedzący w rogu otyły policjant. Machnął przy tym dłonią tak niefortunnie, że uderzył palcami o blat, po czym syknął z bólu. James Lee czuł żal, niewypowiedziany żal i beznadziejność. Spojrzał na Lazenby'ego i w jego oczach dostrzegł, że tylko oni dwaj czują to samo. Dlaczego po całej reszcie spływa to jak po kaczce? Czy osiągnęli już ten poziom rutyny zawodowej, że trup dziecka, trup, 9 trupów, a może i więcej, nie robi na nich wrażenia? O Boże, strzeż mnie przed tą potworną obojętnością. Przez krótką chwilę przemknęła mu po głowie mrożąca krew w żyłach myśl. Myśl tak nierealnie straszna, ale jak dziwnie bliska. Oni wiedzą, oni o wszystkim wiedzą. Siedzę tu sam, jeden, obcy, jak kozioł pośród stada baranów, a może jak wilk. Jestem tu w końcu kłopotem, intruzem.
Dowodem, że skoro policja miasta Lubbock nie potrafi sobie poradzić z mordercą, potrzebują kogoś z zewnątrz, Lazenby. Czy to możliwe, że ruszyło go sumienie? Czy to tylko gra? A prokurator? Dokładnie 46 stóp, sprostował Lee. W jaki sposób? Nie mam pojęcia, nie mam zielonego pojęcia. Przecież ktoś musiał go widzieć, musiał przynieść drabinę, a poza tym... A więc facet ma skrzydła. To powinno znacznie ułatwić identyfikację, stwierdził Mitchell. Na co większość zareagowała przynajmniej uśmieszkiem. Ta, to pewnie diabeł z New Jersey. Umiejętności ortograficzne zdają się to potwierdzać, dodał ze znużeniem Lee. Proszę, bez żartów, panowie. Widzę, że się pan obwinia, zawołał z drugiego końca stołu sierżant Rims. Centrala przysłała pana, żeby nami kierować, ale to wina nas wszystkich. Też tak sądzę. Wysilił się na ironię i uniósł kąciki ust w absolutnie nieprzekonującym uśmiechu. Niemożliwe, znam Billa. Był przyjacielem mojego ojca przez te wszystkie lata. Kiedy James Lee Senior był szefem biura FBI w Seattle, nigdy w życiu by się nie dał. Czy to możliwe, że jego też oszukują? Nikt nikogo nie oszukuje. Dostajesz histerii, bo jakiś psychol nagryzmolił twoje nazwisko na murze. A skoro dostajesz histerii, to znak, że nie nadajesz się do tej roboty. Nie jesteś swoim ojcem. Poczuł, że chce opuścić to pomieszczenie. A najlepiej będzie, jeśli i całe miasto. Musiał udać się do toalety, gdzie zwymiotował z odrazy do Lubbock, tych ludzi i samego siebie. Gdy wrócił, w sali nie było już żywego ducha. Zajął miejsce przy stole i oparłszy łokcie o blat, zasnął. Obudził się na chodniku w centrum Lubbock. Było niemożliwie ponuro i pusto. Miasto wyglądało teraz jak wymarłe. Miasto widmo. Nocne niebo pokryło się paranormalnymi fatamorganami wyładowań elektrycznych podobnych do wybuchu setek tysięcy sztucznych ogni. To, co wybuchało na niebie, spadło powoli na ziemię jak eteryczne konfetti. Poczuł lodowate tchnienie, a gdy podniósł wzrok, zobaczył przed sobą martwe ciało Roniego Alporta. Stał przed nim, tak jak go pochowano, w czarnych spodniach, włożonej w spodnie białej koszuli z kołnierzem i niebieskim swetrze. Głowa, która została mu oderwana przez najdzikszego potwora, była teraz przyszyta do szyi grubymi nićmi. Wyciągnął ku niemu dłoń, a w głowie Jamesa Lee zakołatało wypowiedziane dziecięcym głosem zdanie. Uciął mi język. Brzmiał w nim tak przejmujący smutek, że James rozpłakał się i opadając na kolana ukrył twarz w dłoniach. Niech pan nam pomoże, jest nas tu tak dużo. Rozejrzał się. Ze wszystkich stron nadchodziły zabite dzieci. Przywodziły na myśl zombie z filmu George'a Romero. Niektóre były w pogrzebowych strojach, inne w podartych łachmanach. Tych drugich było znacznie więcej. Skąd oni przychodzą? Zapytał. Pan wie, to ci, którzy przychodzą z nad rzeki. Odpowiedział mu w myślach Roni. Ilu ich tam jest? Setki, setki, tysiące. Serce waliło mu w piersi jak młot. Każdy skurcz powodował ból. Dziękował za to Bogu. Póki czuje, to znak, że jeszcze nie skonał ze strachu.
Ostateczna deska ratunku przed utratą ostatniej kropli zdrowego rozsądku. Obserwował fale trupów wysypujące się z każdej ulicy i z każdego zaułka. Teraz dostrzegł, że wielu było samymi szkieletami, workami gnatów upchanych w szmaty. Byli tam też nieliczni dorośli. Głosy lamentowały. Tam jest tak zimno i straszno. Nam tam pękają brzuchy, proszę pana. Powiedzcie mi, powiedzcie, kto wam to zrobił, kto was zamordował. On nosi maskę wilka. To nie maska. Widziałem, jak w środku wije się czarny jęzor. Rozszarpał mnie, rozerwał. Dlatego jeszcze połowa mnie pływa w tym bajorze. Lee rozpoznał Sama Grossa. Chłopiec nie miał jeszcze nóg. Pełzły ku niemu, a kawałki ciała trzymały się dzięki tysiącom szwów. Kłamczuch. To był człowiek. Udusił mnie. Chciał chyba zrobić coś jeszcze, ale... Krzyczała Ewa Torpin. Panie oficerze, dzieciaki gówno wiedzą. Zawołał staruszek z zaszytym płatem skroniowym. James rozpoznał w nim Jerry'ego Kelly. Niedawno zniknął. Stary pijak, którego stratą nikt zbytnio się nie przejął. Zbliżał się ku niemu powoli, torując sobie drogę. Gładził dzieci po głowach i przesuwał je łagodnie, chwytając za ramiona. On był tam, gdzieście znaleźli tego nowego małego. Rozmawiał żeś pan z nim. On jest od was. To ten, co się opił czarną kawą. Co? James szepnął z niedowierzaniem. Pił czarną kawę całymi wiadrami. Miałem w oczach i uszach piach, ale widziałem, widziałem i słyszałem wszystko. Co? Przysięgam na moje wnuki. Zabił mnie. Zabił, bo chciałem pomóc tej małej. Wtedy wszystko wkoło zaczęło się kurczyć, aż zniknęło. James Lee ocknął się na podłodze sali konferencyjnej. Jego ciało pokrywała gruba warstwa chorobowego kleistego potu. Zwymiotował na podłogę i nie mogąc się podnieść, ostatkiem sił przetoczył na bok, żeby nie wpaść twarzą we własne żygowiny. Drzwi otwarły się z hukiem i grzmotnęły o ścianę. Jimmy, Jimmy, Jezu Chryste, co się stało? Ty piłeś czarną kawę, wycharczał. Całymi wiadrami piłeś czarną kawę. Głos miał gardłowy, jakby coś utkwiło mu w krtani. Jimmy, bredzisz, możesz wstać? Zabiorę cię do... Zabiłeś te dzieci, Billy. I piłeś czarną kawę. Nie, Jimmy. Tak. I tego pijaka też. Keitel? Kerry? Wydawało mu się, że teraz widzi, widzi to, czego nie mógł dojrzeć wcześniej. Oczy Williama Shawa były absolutnie nieludzkie. Prawie dostrzegł długi, wilkołaczy pysk i potworne kły. Nagłym wzrostem adrenaliny podźwignął się na nogach, po czym wyłożył o blat stołu. Prokurator złapał go od tyłu i splótł dłonie na jego klatce piersiowej. Jimmy, spokojnie, spokojnie, jestem z tobą. Wszystko będzie w porządku. Musisz się tylko uspokoić.
James poczuł, że trzyma coś w dłoni, zbadał kształt palcami, cienki długopis. Gwałtownie wyrwał się i zamachnął. Jezu, Jim, nie! Oszołomiony prokurator upadł na podłogę. Krew z oczodołu uciekała mu przez palce. Lee skoczył na niego i okładał pięściami. Zabiłeś, zabiłeś ich wszystkich. Nie, Jim, błagam. Przecież znam cię od dziecka, z twoim ojcem. Tak, z moim ojcem. On też wiedział. Wiedział o wszystkim. Musiał wiedzieć. Siedział okrakiem na jego klatce piersiowej. Bił i gryzł, a z między zębów leciała mu krew. Jedna ręka szukała po stole. Odrzuciła papiery i spinacze. Trafiła na coś cięższego. Zdjął gilotynę do papieru i oderwał ostrze. Uniósł ręce nad głową, żeby wbić brzeszczot w pierś mężczyzny. Kiedy chwyciły go czyjeś dłonie, zdążył krzyknąć jedynie: muszę przebić mu serce, bo inaczej. Nim niefortunny, rozgniatający kręgi cios pałką policyjną w kark pozbawił go życia. Jeżeli dotarłeś do końca tej historii, daj znać w komentarzu, czy dobrze ci się jej słuchało. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz również łapkę w górę, która zmotywuje mnie do nagrania kolejnej opowieści. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić następnej historii. Do usłyszenia.